Witam was, moje kochane kononowirusy. FGP robi live o drugiej, by zobaczyć, czy moje kononowirusy nie śpią. Tak jest. Witam na kolejnym live z serii Sprawdzam, czy moi widzowie nie śpią. Tym razem nie czwarta, a druga, bo mi się nudziło. A jak mi się nudzi, to robię live'a. <laughs> To już wszyscy wiadomo, wiedzą. Bo widzę, że moich dwóch kononowirusów nie śpi. <clears throat> Także witam moich dwóch kononowirusów, którzy nie śpią. O, trzeci kononowirus, który nie śpi. Bardzo dobrze. Mamy trzech kononowirusów, którzy nie śpią. No to co, robimy teraz skoki narciarskie? <clears throat> Mam plan. To jest... Ja gram sobie w Sentence. Aha, bo DSJ 4 się zwalił. No tak, bo przymieszałem w ustawieniach. Dobrze, dobrze. Będzie puchar waszej trójki, bo nie śpicie, dlatego... Dlaczego nie? To tak, mamy... Oczywiście odznaczamy autozapis, żeby nie było. Telba, Wasa i Mitix, który też będzie należał do Kazachstanu. Bo jak już skaczemy Kazachstanem, to skaczemy Kazachstanem. Także moje koronawirusy, dobra. Z kim będziemy skakali? Dajmy z jakiegoś tam zawodnika, dobra. Będzie to tak. Gregor Schlierenzauer, Henk Chul Choi, Karel Nurmsalu, Stefan Kraft, Ryoyu Kobayashi, Nie może zabraknąć również Czestmira Koziszka, który będzie ustawiony na maksa. Nie może również zabraknąć Sebastiana Szymańskiego, który również jest ustawiony na maksa. Jemu damy kolory <clears throat> biało-czerwone. Chodź tu, Sebuś. Mamy również Bartka Kapustkę, to jego użyjemy. Bartek Kapustka będzie miał na 1250. I dobra, chyba to tyle. 11 zawodników. Oj, to za dużo, to usuwamy Henk Żulczoja, on jest nam niepotrzebny, bo on tylko będzie zaniżał poziom dyscypliny. Wynocha mi, Koreańczyku jeden. Aha. Dobra, mamy 5 skoczni. No to lecimy turniej 5 skoczni. I leci Wasa. Oj, coś mi nie wyszło. <laughs> Wasa trzeci. Kariera Telbą, Wasą i Mitixem. Ekranu nie ma. Oj! Faktycznie. Co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Oj nie. Ekranu przecież nie widać. Teraz już powinno widać. O panie, co ja zrobiłem. Bo mamy tak. Będziemy skakali Bartek Kapustka, Czestmir Koziszek, Gregor Schlierenzauer, Karel Nurmsalu, Mitix, Ryoyu Kobayashi, Sebastian Szymański, Kraft, Telba Wasa. Skaczę waszą trójką, bo wy zjawiliście się na live'ie o drugiej. No dobra, no to leci pan Telba.
Ależ ładnie, ależ wspaniale. Trzeba zrobić tak, że trzech Kazachów będzie na najwyższym miejscu. Mitix. Ale ładnie. I wspaniale. A wait, ustawię więcej FPS-ów tylko. Dobra, powracamy. To było szybkie. Wasa. Ktoś nas wyprzedził. Jak tak można? Dawaj, Wasunia. Wasunia, no nie tak słabo. Kuźwa, walony Kraft i Kobayashi nas wyprzedzili. Dawaj, Wasa. Ależ pięknie, ależ wspaniale. Cóż za piękny skok. Ależ on odleciał teraz. Mythic Pan. Również pięknie, również wspaniale. I pan Telba. Brawo. I tak się dzieje. Trzech Kazachów wygrywa. Piąty Kraft. <laughs> Piąty Kraft. <laughs> Piąty Kraft. Piąty Krafcik. Ale Szymański dopiero siódmy. Fajnego live i miłej nocy. Miłej nocy. Dobra, teraz przejmujemy Wisełkę. Szymański dopiero trzeci, co? Co on tak słabo skacze? Mitix. Ładnie. Miejsce trzecie. Przegrywa tylko z Kraftem i Koziszkiem. Telba Pan. Lepiej chyba. No bo jest drugi. I Wasunia, który prowadzi w klasyfikacji. Ale się kuźwa wybił. O, Wasunia, pan. O, pierwszy jest. Dobra, Mitix.
O, ale odleciał teraz. Pierwszy. No i Telba przed nim. Oj, wiatr pod lagi. O Jezu, ale spóźnił. Telba, nie! Czwarty. Znicz dla Telby. <laughs> Kraft go pokonał. Ale wiadomo, że Kazach wygra. Wazunia po złoto. Wazunia musisz. Jak tyś to tak zwalił? Wazunia nie wygrał. No trudno, ale Telba jest dalej trzeci w klasyfikacji. Dobra, Lillehammer Hillside 100, żeby tutaj nie było wiatru pod lagi. O, jest dobry wiatr. Ja tu może jakiś rekord pobiję. O nie, z takim wyjściem z progu na pewno nie pobiję. O Jezu, ale słabo skoczyłem. Szymański prowadzi przynajmniej. Mitix. O, jeszcze lepiej, jeszcze błąd po wyjściu z progu. No to Wazunia, ty musisz po rekord lecieć, panie. Bo inaczej nie wiem. No jak? Jakim cudem tak słabo skaczemy? Telbuś, proszę, leć po rekord. Uuu. Ładnie, Telbuś. Ale jest drugi, przegrał z Kobayashim jakimś, to nie. Mitix, dawaj. Panie, proszę. O, wow. Ale urwał. Ale to było dobre. Ale Telba pokonuje Krafta. To jest najważniejsze. No Wazunia, Wazunia, musisz. Masz dobry wiatr. O. Jest pierwszy, ex aequo z Mitixem. Oj, proszę bardzo. I oni, i wy obaj jesteście na podium. Razem z Szymańskim oraz Koziszkiem, czyli takie podium, które powinno wyglądać ciągle. Pierwszy Koziszek, drugi Szymański, a trzeci Mitix z Wasą. No co za piękne top 5 nam się kreuje. Wasa, Mitix, Koziszek, Szymański, piąty Telba. Telba, musisz to jakoś ratować. Może Biżowy z Rowen? Jakoś to Telba uratuje.
No ładnie. Oj, bardzo ładnie. Telba zaimponił mi teraz. No, Mitix również nie najgorzej, będzie drugi. No i Wazunia po trzech Kazachów na podium. Trzeba wykorzystać to. Uuu. Pięknie Wazunia. Delba się nie odzywa, lol. Poszedł już spać, bo jest już późno. Późno już jest i on poszedł spać. O shit, wiatr pod lagi, nie mogłem nic zrobić. No to Wazunia. Pięknie i wspaniale. No to Telba wygrywa. Telba po złoto. Congratulations for Telba. I wróciła czołowa trójka. Waza, Delba, Midix. No do Guzamo. Moja ulubiona zgocznia. Znaczy jedna z ulubionych. Midix ładnie, ale dopiero czwarty. Telba. Będzie pięknie, będzie wspaniale. Ale czwarty. No i Wazunia. U, Wazunia wspaniale. Ale czwarty. No i Midix. Jest wspaniale. No i pierwszy. No to pan Telba. Jest wspaniale. Jest pierwszy. No to pan Waza.
No i jest pięknie, jest wspaniale. I Wasa wygrywa ex aequo z Czestmirem Koziszkiem. O. No to Wasa wygrywa Puchar Świata. Koziszek drugi, Telba Mitix na trzecim, czwartym miejscu. No dobrze. Dobra, to na tyle. To był tylko taki sprawdzian, czy nie śpicie. Mam nadzieję, że się spodobało. I do zobaczenia w następnych live'ach o trzeciej. Znaczy o 2:35. A ci, co nie będą spać, będą w pucharze. A wam, panie Waza oraz Delba, życzę dobrej nocy i idźcie już spać, bo jest już późno. Nie, żartuję. Mamy koronaferię, nie śpimy. Moje kononowirusy. Mój ty kononowirusie Wasa, nie śpi. Nie waż się nawet spać. Są to koronaferie i koronaferie trzeba spędzić rodzinnie. Właśnie w sumie koronaferie to jest taki czas, gdzie można spędzić z rodziną. To jest taka wigilia, tylko trwająca 2 tygodnie. I bez potraw, i bez wszystkiego tego. No to ja się z wami żegnam. To, że ziewam, to nie oznacza, że idę spać. Może jest już późno, ale to nie jest powód, żeby spać. Także cześć. No cześć. I nie śpi. Może jest już późno, ale to są koronaferie.